Dzień dobry, nazywam się Georgi Gruew, jestem prawnikiem w SWLEX i w tym filmie chciałbym Wam opowiedzieć na temat tego, jak składać prawidłowo sprawozdania finansowe za dwa tysiące dwudziesty rok i czym to się różni od składania sprawozdania za wcześniejsze lata. W związku z pandemią, jak pewnie część oglądających nas pamięta, w minionym roku sprawozdania finansowe roczne za dwa tysiące dziewiętnasty rok można było złożyć nieco później niż normalnie. Normalnie należałoby tak, jednostka, która składa sprawozdanie finansowe, powinna je przygotować do trzydziestego marca danego roku, do, w ciągu trzech miesięcy od dnia zakończenia roku obrotowego, który zazwyczaj jest tożsamy z rokiem kalendarzowym, i w ciągu kolejnych trzech miesięcy należałoby je zatwierdzić, czyli w najbardziej, można powiedzieć, wydłużonej sytuacji do trzydziestego czerwca. W związku z pandemią ten okres został przedłużony i dla większości jednostek był to okres dodatkowych trzech miesięcy, a więc do trzydziestego czerwca, żeby przygotować sprawozdanie i do trzydziestego września, ażeby je złożyć. Przy czym w przypadku instytucji podlegających nadzorowi Komitetu Nadzoru Finansowego ten okres był nieco krótszy, dwa miesiące, a zatem do trzydziestego maja i trzydziestego pierwszego sierpnia. W aktualnym roku, dwudziestego dziewiątego marca, zostało wydane rozporządzenie, które także przedłużyło okres składania sprawozdań finansowych za dwa tysiące dwudziesty rok. Przy czym dodatkowo jeszcze uwzględniono, że instytucje publiczne otrzymały jeden miesiąc, natomiast spółdzielnie mieszkaniowe sześć tygodni. Oznacza to, że jednostki, które składają sprawozdanie finansowe za dwa tysiące dwudziesty rok, mają dodatkowy czas, ażeby to zrobić i warto to rzeczywiście zrobić to możliwie dobrze, gdyż, jak zaraz opowiem, pewne rzeczy merytorycznie związane z pandemią powinny w tym sprawozdaniu się znaleźć. W związku z pandemią jednostki powinny w swoim sprawozdaniu finansowym i najlepiej także w sprawozdaniu z działalności uwzględnić informacje związane z pandemią, tym jak ona wpłynęła na funkcjonowanie danej jednostki. Żeby to zrobić, Komitet Standardów Rachunkowości dziesiątego grudnia ułatwił te zadania właśnie jednostkom i dzięki temu przygotował rekomendacje, które nazwał sprawozdanie finansowe za dwa tysiące dwudziesty rok w dobie COVID dziewiętnaście, które można z łatwością znaleźć w internecie i jest to bardzo dobra lektura, która pozwala dokładnie dowiedzieć się, w jaki sposób to sprawozdanie powinno zostać przygotowane. Ja tutaj opowiem tylko o kilku rzeczach. Pierwsza z nich to rzeczywiście należałoby opisać, w jaki sposób wpływa ta pandemia na jednostkę, a więc na przykład dokonać ostrożnej wyceny kosztów, najlepiej zgodnie z krajowymi standardami rachunkowości numer cztery, które dotyczą utraty wartości aktywów. Należy też uwzględnić zdolność kontrahentów do spłacania zobowiązań, które zostały poczynione. Należałoby także uwzględnić okoliczność związaną z zwiększeniem się kosztów produkcji. Jak wiadomo, okres pracy zdalnej, różnego rodzaju restrykcje powodowały, że na przykład koszty produkcji wzrosły, bo załóżmy wszyscy pracownicy nie mogli być jednocześnie obecni w miejscu, gdzie produkty danej jednostki były generowane. Należałoby również to uwzględnić w sprawozdaniu finansowym. Do tego ważną okolicznością jest, by w sprawozdaniu właściwie uwzględnić pomoc, jaką otrzymała jednostka w okresie właśnie dwa tysiące dwudziestego roku. Przede wszystkim chodzi tutaj o pomoc związaną z tarczą antykryzysową, która co do zasady jest pomocą publiczną, a także z kosztami, które jednostka poniosła po to, aby dostosować się do nowych wymogów, na przykład związanych z pracą zdalną, czyli nabycie jakiegoś sprzętu, oprogramowania, które można było przekazać pracownikom, ażeby mogli działać poza zakładem pracy. Te wszystkie okoliczności powinny być uwzględnione w sprawozdaniu, w odpowiedni sposób zawarte w pozycjach, które w nich się znajdują. Dobrze byłoby też dokładnie to opisać w sprawozdaniu z działalności jednostki i właśnie wspomniane rekomendacje wyjaśniają, jak to zrobić, także pokazując przykłady, jak należałoby to uwzględnić w tym sprawozdaniu, a także w księgach rachunkowych firmy. Sprawozdanie finansowe za dwa tysiące dwudziesty rok jest więc od strony merytorycznej nieco bardziej skomplikowane niż te, które były składane we wcześniejszych latach. Część jednostek tego rodzaju rekomendacje już uwzględniała, przygotowując swoje sprawozdanie za dwa tysiące dziewiętnasty rok, bo jak wiadomo, zgodnie z przepisami ustawy o rachunkowości powinna uwzględnić również okoliczności, które działy się po zamknięciu roku bilansowego. Niemniej teraz te rekomendacje pozwalają ułatwić i wyjaśnić pewne wątpliwości, które pojawiły się w trakcie przygotowywania w tych wcześniejszych sprawozdań, czy, czy na przykład różnego rodzaju zestawień o charakterze kwartalnym bądź półrocznym. Nie jest to jedyna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Aktualnie procedowana jest zmiana w ustawie o rachunkowości. Tego rodzaju projekt został złożony w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, aktualnie podlega konsultacjom. Wprowadza on dwie rzeczy. Pierwsza z nich to ta, że sprawozdanie z działalności jednostki również powinno być przygotowane w formacie X M L. I tutaj pojawia się wątpliwość, na którą zwróciły uwagę podmioty konsultujące, a mianowicie to, że ten przepis, jak i sama nowelizacja miałaby wejść w życie w ciągu siedmiu dni od dnia jej przyjęcia. W rezultacie mogłaby wpłynąć na to, jak jednostki, które już zamknęły rok obrotowy dwa tysiące dwudziesty, miałyby przygotować sprawozdanie finansowe, bo musiałyby się dostosować do nowych przepisów. Dlatego też te podmioty sugerują, ażeby ta zmiana dotyczyła tylko sprawozdań finansowych i sprawozdań z działalności jednostki, które będą obejmować już nowy, czyli aktualnie trwający rok obrotowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Druga zmiana to ta, która ma na celu uproszczenie podpisywania tych dokumentów. Aktualnie, jeżeli sprawozdanie z działalności oraz sprawozdanie finansowe zostało przygotowane, to musi być ono podpisane przez wszystkich członków organu zarządzającego jednostki. To może generować problem, zwłaszcza w przypadku podmiotów, które mają obcokrajowców nie posiadających na przykład podpisu kwalifikowanego czy, czy ePUAP-u, bądź nie mają e-dowodu. W rezultacie no, te osoby mają pewien problem przy podpisywaniu. Pojawił się także problem związany z tym, że jeżeli najpierw ktoś podpisze się podpisem kwalifikowanym, to później niestety kolejna osoba nie może się podpisać ePUAP-em. W rezultacie teraz ma to zostać uproszczone i będzie to wyglądać w ten sposób, że dana osoba będzie mogła złożyć oświadczenie, że akceptuje to sprawozdanie, że jest prawidłowo przygotowane jej zdaniem, albo że odmawia takiego podpisu. Tego rodzaju dokument może zostać przygotowany w formie pisemnej, jak również w formie elektronicznej i jako taki dokument załączany jest przez osobę, która podpisuje i wysyła to sprawozdanie do K R S. A więc przynajmniej jeden członek zarządu będzie mógł złożyć podpis, dołączając do niego dokumenty informujące, że pozostali członkowie zarządu bądź innego organu zarządzającego akceptują lub nie akceptują to sprawozdanie i w ten sposób uproszczona zostanie ta procedura. Miejmy nadzieję, że to rozwiązanie będzie prostsze i przede wszystkim przydatne tym instytucjom, które mają obcokrajowców w swoim zarządzie. Dzięki temu na przykład, jeżeli w tym zarządzie jest os-, osoba, e, polskiego pochodzenia, która posiada przynajmniej ePUAP, to będzie mogła ona w ten sposób podpisać to sprawozdanie w imieniu wszystkich. Ta zmiana jest aktualnie procedowana. Podobny pomysł pojawił się, być może niektórzy pamiętają, już w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale przy poprzedniej kadencji Sejmu nie został wprowadzony w życie. Teraz te działania legislacyjne trwają dalej. Miejmy nadzieję, że zakończą się w tym roku i w rezultacie od przyszłego roku nieco inaczej będzie wyglądać podpisywanie sprawozdań finansowych. Czyli także od strony formalnej może się to zmienić.
W tym filmie zatem chciałem Wam pokazać, że warto zwrócić uwagę na to, jak przygotowywane jest to sprawozdanie finansowe, zwrócić uwagę, czy Wasi księgowi, czy Wasi prawnicy o tym wiedzą. I jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości w tym zakresie, jeżeli chcielibyście wiedzieć coś więcej, być może to zweryfikować, to zapraszam do kontaktu w SWLEX, gdzie świadczymy zarówno usługi prawne, jak i usługi księgowe i mamy nadzieję, że będziemy mogli Ci pomóc. Dziękuję i pozdrawiam.